Jaki piłkarz ma tak złe relacje ze swoim klubem, że postanowił nawet zerwać ze swoją dziewczyną? Relacje Wiktora Gyokeresa ze Sportingiem Lizbona są obecnie bardzo napięte. Klub nie chce sprzedać swojej gwiazdy, podczas gdy sam zawodnik za wszelką cenę dąży do transferu. Cała sytuacja zaczęła się od rzekomego złamania obietnicy Sportingu, który miał obniżyć swoje oczekiwania finansowe, a ostatecznie tego nie zrobił. Początkowo klub zażądał za swoją gwiazdę 100 milionów euro, czyli wartość klauzuli odstępnego. Jednak od 1 lipca w życie weszła nowa klauzula pozwalająca na transfer za 60 milionów euro. Mimo to mówi się, że relacje napastnika z klubem są fatalne, a sam zawodnik chce odciąć się nie tylko od Sportingu, ale też od Portugalii i wszystkiego, co z nią związane, w tym również od swojej byłej partnerki Ines Aguiar, popularnej portugalskiej aktorki. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o całej sytuacji. Zawiódł klub, czy sam zawodnik przesadza?